No witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dragon Ball Xenoverse, walki, czy tam bija, nie wiem, walki chyba tak będzie się nazywać online. Nagrywam drugi odcinek pod rząd, teraz będą ogólnie dwie walki. Hmm, kurde, nie przypomina tego Gohana. Okej, teraz dwie walki Goku. O, to jest ogólnie mapa, na której się gra lokalnie, z tego co wiem. Tylko muszę... O, to mój cel, to mój cel, to mój cel. Oż ty. Co się właśnie stało? Czasem tej gry nie ogarniam. Ogarniam tu, że jest dwóch na jednego. Bo on ma, taki, on ma fryzurę androida. Chyba tak siedemnastki. Chociaż szesnastkę miała podobną. Już taką bardziej kobiecą. On sam chciał. Ma kamehameha. Którego nie trafiłem. To chodź tu. Słabi zaraz. Chociaż nie, chyba Goku jest silniejszy niż moja postać, dlatego. To jest sama magia. Nie, zaraz, gdy jestem Kaiokenem, mi się to nie robi. Ta energia. Dzięki. E, zaraz, tu jest ktoś. Brianna. Trzech na jednego zapewne teraz jest. Boom. O, nie trafiłem. Regeneracja znacznie jest taka świetna. Mnóstwo osób w ogóle tej gry trzech też jest słaba, dla mnie jest naprawdę świetna. I to naprawdę. Więc w ogóle ma świetną optymalizację na P C. Naprawdę świetną. Nie jak jakieś... Nie wiem, jak co miało swoją optymalizację. Nie pamiętam. Naruto chyba miał swoją, nie jestem pewien. Nie mam pojęcia właściwie. Ktoś chyba mówił, że tak było, czy coś. Ja nie pamiętam. Uuu, został, został tylko jeden? To jedno, jedno uderzenie i Kamehameha. O, nie trafiłem. Wow. Okej. W ogóle gra jest naprawdę, naprawdę świetna. Gra już chyba jedenaście godzin, dwanaście, gdzieś koło, koło, koło dwa dni. Właściwie to w jeden bardziej. Tak, kolejna walka i zaraz się widzimy. Może nawet będą trzy? Nie wiem. Okej, no to jest ostatnia walka, jaka będzie dzisiaj. E, jeden na jeden tym razem. Mhm. Lemogra. Lemogra. Coś tak polsko mi to brzmi. Czyżby Polak? Nie wiem. Ja tam. Oj.
Nie ma łatwo. Ogólnie tymi postaciami się gra łatwiej niż moją przynajmniej chyba, tak mi się wydaje. Jestem bardziej wykokszony już. Też mi się tak wydaje. Zwlekałem z Kamehameha. Tego tak było. No, już jest okej. Chyba. Tak mi się zdaje. Wow. Chodź tu. Hmm, źle mi idzie właściwie. Chociaż, no naprawdę. Dobrze. Ojojoj. No, nie trafiłem. W ogóle czemu x trzy godziny? Hmm, nieważne. Ojojoj. No, mogłem użyć tego wcześniej. Załóż, czy użyłem? Okej, powinno nie trafić. Bardzo trzeba się skupić na... Nie, klawisz mi się zepsuł w padzie. Nie, szybko. O, działa. Tak mam pad rozwalonego właściwie. Tak połowicznie. Tego Kena nigdy już prawie nie umiem. Nie, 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 nie. Jest. Nie ma. Nie ma. To co już? Wygrana. A jednak nie. Nie to! Jestem przyzwyczajony. Jestem do mojej postaci przyzwyczajony, nie do Goku. Przez co tak jest? Teraz to jest umiejętność na chyba, no. Ale okej. To by było tyle. No i koniec.
もうおしめか。